Siemano wam wszystkim, z tej strony Norris i witam was w kolejnym odcinku z serii Gothic dwa Noc Kruka i kontynuujemy przygodę jako bezimienny bohater. I w tym odcinku właśnie przede mną leży taka mała karteczka, na której wypisałem sobie zadania poboczne, żeby nie zapomnieć. I może w tym odcinku zajmiemy się wykonywaniem właśnie tych zadań pobocznych, żeby no polepszyć sobie naszą postać. Postaram się zrobić ich jak najwięcej dzisiaj. A, nie zapominajmy, że jest nowy ten rozdział i mamy nowe potwory już. Odnowiły się niektóre. A tam, gdzie się nie wy-, a tam, gdzie ich nie wybiliśmy jeszcze poprzednio, to trochę ich jest więcej, dlatego radzę uważać. E, co ja chciałem powiedzieć? E, mam tutaj parę zadań pobocznych, które dzisiaj wykonam. Bardzo przydałoby się wykonywać te wszystkie zadania poboczne, gdyż wiecie, poziomik podskoczy. Będzie ciężko nabić dziesiąty już. Ale jakoś damy radę, na pewno. Nie, nie, nie będziemy grali tylko jednego odcinka, tak? Będziemy grali cały czas. Także no... Shit happens. <laughs> My choice. Ciemne grzyby, tak? O, proszę bardzo, tego nie zauważyłem nigdy. Okej, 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 idziemy, idziemy. Na razie ten rozdział to jeszcze jako tako jest, ale powiem wam, że następny to już... A jeszcze szybki łyk. Dobra. Spadaj. Muszka owocówka. Kolejne, kolejne już rozdziały to powiem wam, że masakra. Mogą być bar-, dużo bardziej ciężkie. Cięższe od tego wszystkiego, co teraz możemy spotkać tutaj. Pamiętamy, pamiętamy. Dobra, pierwsze zadanie, które mi się tutaj rzuca w oczy, to napadnięty kupiec. W nawiasie Erol. Chodź tutaj.
Co się dzieje?
Co się dzieje? Popatrz tylko pod most, a zrozumiesz. Coś takiego widzę pierwszy raz w życiu. Czemu nikt nie przepędzi tych obwiesiów?
Jesteś obywatelem miasta?
Tak, ale to się wkrótce zmieni. Nie cierpię tych bufonów z górnego miasta. <laughs> Kiedyś byłem wpływową osobą w mieście, ale to było dawno temu.
Dobra. E, co się stało?
Co się stało?
Jechałem do miasta z moimi pomocnikami, kiedy nagle ni stąd, ni zowąd wyskoczyli na nas uzbrojeni bandyci. Na szczęście umiem się bronić, bo podzieliłbym los pozostałych.
No, ty to pamiętam, masz mistrza na jednoręcznej. Kto się napadł? Bandyci.
Kto cię napadł?
Bandyci, któżby inny! Kiedy ktoś chce przejechać, wpada w ich sidła. Wiedziałem, że... Ale widzę, że mnie ci dranie skoczyli na nas z mostu.
Chyba już nie.
Prosto na wóz. Powinienem był próbować przekraść się pod osłoną nocy.
To już nie te czasy, mój przyjacielu.
Ten sprzęt pod mostem należy do ciebie?
Tak, wózek, towary, wszystko.
Znalazłem trochę tego po drodze.
Możesz sobie zatrzymać te bibeloty. Nie są dużo warte. Jedyną naprawdę cenną rzeczą były trzy kamienne tabliczki, które te dranie oczywiście zrabowały.
Kamienne tabliczki.
Kamienne tabliczki?
Jeden z miejskich magów wody chciał je ode mnie kupić, a ja muszę je za wszelką cenę odzyskać.
Chodzi o Watrasa pewnie. Eee, dobra.
Czemu?
Powiedział, że potrzebne mu są do badań.
Dobra, Watras znowu coś kombinuje. Eee, udało mi się przepędzić bandytów.
Udało ci się przepędzić bandytów?
Tak, ale na pewno wciąż czają się w pobliżu mostu.
Możesz mnie nauczyć silniej uderzać?
Pewnie.
Mm, o, co tam gościu możesz mi pokazać?
Pokaż.
Owszem, pomóż mi zachować dobre i wtedy pokażę ci.
Pokaż mi swoje towary.
Niestety nie mogę. Wrócę do...
A, no to masz kamienne tabliczki.
Jeśli chodzi o te tabliczki, znalazłem kilka.
Wielkie dzięki. To już wszystkie. Oczywiście zapłacę ci. Wracam do domu.
trzydzieści.
Chcesz się do mnie przyłączyć?
To sobie możesz.
Może zechcesz coś u mnie kupić, jeśli dotrzemy na miejsce?
Stary, no. Ba. Dobra, sprawa została załatwiona. Napadnięty kupiec. Wykreślamy. Jedziemy dalej. On to niech sobie idzie powoli, a my to sobie, wiecie, pykniemy swoim torem na razie i tam kiedyś do niego zawitamy. Eee, Wat? A, dwa wilczki. Okej. Jak już tu jesteśmy, to pomódlmy się. Zasejwuję grę. Żeby mnie Inos w ciula nie zrobił. Na pięć dych nie naciągnął. Módl się. Za pięćdziesiąt. Dobra, trafień o dwa. Eee, wybijmy tutaj ścierwy, ścierwy, tak? Indory. Panie, idź pan w piździet. A, przy okazji możemy wykonać tam zadanie dla mistrza jest Garota. Mm, bodajże on gdzieś tutaj ma swoją kapliczkę obok klasztoru, a do klasztoru się idzie tędy. O, to będziemy mogli go tutaj opylić jeszcze. O, wcuk.
Wow. Dobra. Towar wybity. Wszystko bierzemy. Po kolei, jak leci. O, szczur. Dobra. Dwa nawet. Proszę bardzo, zobaczcie, doświadczenie piechotą nie chodzi, nie? Trzeba się trochę pobawić. Okej. Mm, no. Jeszcze nam trochę do poziomu brakuje. Ale my to sobie poradzimy z tym wszystkim. Bo czemu mielibyśmy sobie nie poradzić? Stara kamienna tabliczka.
Hej!
Niech Innos będzie z tobą.
Eee, pobłogosław mnie. Właśnie mi jedna żarówka zgasła. <laughs>
Pobłogos...
Błogosław.
um, dobra, na razie to.
Mam wiadomość od Watrasa.
O! dwieście.
Co to za wiadomość?
List, proszę, oto on.
Dobra, dwie stówy.
Dobrze, możesz powiedzieć Watrasowi, że odebrałem jego wiadomość.
Wykreślamy.
Przyjmij jako zap...
O, dwa T, dobra.
Co to? Jestem magiem. Ludzie przy...
Eee, pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Bierę. Do pana to my się zgłosimy potem, jak będziemy musieli chodzić do Górniczej Doliny.
Niechaj...
Do pana to my się zgłosimy. Oj, zgłosimy, zgłosimy. Ścierwów ile. Oj, idź ta... Ja pier... Jasna dupa. Ja pierdzielę. Prawie byśmy byli blisko końca serii. No fucking way. Więcej tych ścierwów nie było w domu? Się pytam. Więcej tego Menelsa nie było? Save. Dobra, nie mam pytań. Na powtórce sobie policzę, ile tych ścierwojadów tu było. Coś mi mówi, że będę musiał chyba jedno, w jednoręczną jeszcze przypakować więcej. Mhm. Zgadza się.
Erol pewnie już doszedł do domu. Co my tu dalej mamy? Yy, Farma Sekoba. Zakazane pastwisko. Baltazar. Okej, zajrzyjmy do niego. I zobaczmy, co, się tam, co tam się święci. I może jeszcze wykonamy zadanie dla Tekli. Gulasz. I pójdziemy do Sagity. Nie wiem, zobaczymy. Najpierw pójdźmy do Baltazara. Baltazar? Okej. Herbatka i nagrywanie goticzka. Mm. Something what I love. Nie najbardziej na świecie, ale... Właśnie. Bardzo to lubię. Zadośćuczynieniu za to, co mi twoi pobratyńcy zrobili ostatnio. Goblinie jagody. Wezmę. Mhm. Kto śmie się do mnie odezwać? <laughs> Ja ciebie te... też. <clears throat> Okej. Mm, dobrze my w ogóle? Tak, dobra. Przez las? Dobra, najpierw zajrzyjmy sobie do... O, proszę bardzo. Okej. Dead body. <coughs> Never mind. Never mind. Ja nic nie mówiłem. Mm, okej. Okay. Dobra. B T W mówiąc, to co ja chciałem? Kurde, zapomniałem, no. To jest właśnie chata Erola, którą pil-, której właśnie pilnowali ci dwaj najemnicy. Co tam, Erol, powiesz?
To twoja chata?
O!
Tak, o co chodzi?
Nie masz żadnych kłopotów z najemnikami?
Nie czepiają się mnie, a ja nie mieszam się do ich spraw.
Żadna wielka sprawa.
Są dobrymi klientami i za niewielką opłatą pilnują mojej chaty, gdy mnie tu
To naprawdę nie mój problem.
O, wow, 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 wow.
nie ma.
To rzeczywiście prawda.
No to, że się ładnie gościu urządził, powiem ci, szczerze powiedziawszy.
Nie musisz mi tego mówić.
Pokaż mi, jak walczyć z większą siłą.
Dobrze, patrz
Proszę bardzo.
Wiadomo już, komu można ufać.
uważnie. To prosta, lecz użyteczna sztuczka.
To żadna tajemnica.
Kiedy uderzasz, używaj siły całego ciała, nie tylko
Za free?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
ramion. Kiedy wyciągasz ra... Jeśli...
Dobra, dobra, dobra.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Pokaż mi.
Jeśli chcesz podszkolić się ba...
To naprawdę nie mój problem.
A już, już, już opyla nas. Już nas opyla skubaniec jeden.
Nie musisz mi tego mówić.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi.
Niestety asort...
To tylko plotki.
No, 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 no. Proszę.
Nie musisz mi tego mówić.
Ma owcuk.
Sam by na to nie wpadł.
Zostaje. To kupimy.
W końcu to była jego decyzja.
What?
Tak, naprawdę tak powiedział.
Panie, jesteś moim...
To żadna tajemnica.
Jesteś moim bóstwem. Jesteś kurna moim bóstwem.
Sam by na to nie wpadł.
Bierę cię.
Sam tak mówiłem.
Kupuję. Kupuję everything what you have.
Ode mnie nikt.
Right now. Dobra, do, do, do tego Sekopa to tędy. Jak mi się wydaje, nie wiem, nie, nie pamiętam tego zadania, ale mam je wypisane tutaj, to pewnie Norrisek wypisując to jakoś swoją logiką tam doszedł. A, co ja chciałem powiedzieć? Wy to jeszcze a propos goblinów to nie słyszeliście yy, przeklinającego Noriska. Dlatego będziecie to mogli, mogli pewnie usłyszeć w momencie, kiedy będziemy grali w Gothica trójkę. Tak, właśnie w Gothica trójkę, jak będziemy łazić sobie po Nordmarze, to właśnie wtedy będziecie mogli najwięcej usłyszeć Noriska, który będzie przeklinał.
Co tam? Dalej gęba ci się nie zamyka?
Jesteś najemnikiem, prawda? Proszę, nie bij mnie! Będę nawet pracował, dobrze?
Okej. Okej. Nie mam pytań. Dobra. Who you are? Baltazar. Okej, zagadajmy do niego.
Co słychać?
O, nowy w gospodarstwie. Czyżby stary Sknera w końcu załatwił mi pomocnika?
Nie jestem pomocnikiem.
O, rozumiem. Nie jestem już taki młody, wiesz? Od lat czekam na następcę.
Do pase-, pasania owiec?
Chyba nie przyszedłeś tu dlatego, że sąsiedzi się zdenerwowali, co?
Okej. Hmm. Na czym polega twoja praca?
Na czym polega twoja praca?
O, pilnuję owiec.
No, mogłem się domyśleć.
Robię to, odkąd pamiętam. Zwierzaki są bardzo mądre i wierne, wiesz?
Ciekawe zajęcie.
Jeśli je dobrze traktujesz, będą cię słuchać przez całe życie.
To akurat prawda.
Masz jakieś kłopoty z sąsiadami?
Trawa po tej stronie wielkiego pola jest zawsze wysuszona i rzadka, więc zazwyczaj chodzę na pastwiska innych farmerów. Onarowi to wszystko jedno, ale Bengar, do którego należą pastwiska na płaskowyżu, zawsze robi wielką aferę, kiedy wyprowadzam tam zwierzęta.
Mhm.
Mówi, że Sekop winien mu zapłacić, skoro zwierzęta pasą się na jego ziemi.
O.
Ale Sekop nie wyda na to ani grosza, więc nie mogę już chodzić na płaskowyż.
No dobra.
Może powinienem pomówić z Bengarem.
Zrobisz to dla mnie? A co mu powiesz? To znaczy, wiesz, nie chcę żadnych kłopotów.
Zobaczymy.
E, dobra. To już wiemy.
A poza tym...
Nie mogę narzekać.
Dobra. Idziemy teraz do Bengara na płaskowyż. I jestem bardzo ciekawy, co on mi w tym momencie powie. Bo, no, ciekawa sytuacja, powiem wam, bardzo z tego wyniknęła, bo, no, sami widzicie. Jest tutaj mały konflikt pomiędzy dwoma farmerami, którzy nie chcą uzy-, u-, pok-, dawać, pozwalać na wypasanie cudzych owiec na swoich ziemiach. No, w sumie mo-, mogę to w pewien sposób zrozumieć, tak? Są takie czasy, że wszyscy troszczą się o własną dupę, no ale no bez przesady, tak? Skoro można się jakoś dogadać. W kupie siła, tak? Ja wyznaję taką zasadę, chociaż nie zawsze. Na ringu tak nie ma. <laughs> Hmm. Dobra. Tędy do Bengara. Dobrze idę? Dobrze, dobra. Muszę się jakoś usadzić tutaj, bo mam taki mały dylemat. Czy nie zawitać tam do tamtych panów? Dobra, słuchajcie. Zapisujemy grę. Jak nie za dobrze mi z nimi pójdzie, to po prostu zostawiamy to na inny odcinek. Bo tam właśnie jest chyba schowany czeladnik Torbena.
Doigrałeś się.
Łucznik pierwszy. Kurna leżę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To jeszcze nie jest stracone. Fuck. W sumie... W sumie dałoby możliwość, możliwe radę ich pokonać. To trzeba to i w odpowiedni sposób podejść. Czekajcie. Jakie my mamy magiczne zwoje tutaj? Pyknijmy sobie kulę ognia. Stara, dobra kula ognia.
Doigrałeś się. A!
Nie, no fucking way. Zobaczcie, jak to strzela dziadostwo.
To już koniec, śmieciu.
Dobra. To jest robota na inny odcinek. Ewentualnie jak będziemy wracać. Ja pier... Mucha mi się utopiła w herbacie. Jasna dupa. No już się napiłem herbaty. Sram na to. Na szczęście mam jeszcze butelkę wody. Kur...
To jest jakiś chory. Why? Powiedzcie mi, why? Czym żem zgrzeszył? Czym ja zgrzeszyłem, żeby spotkał mnie taki los okrutny, że w mojej herbacie się topiła mucha. Oż kur... I no się proszę, nie ociulaj mnie, dobra? Na pięć dych. Ta. No bo nie zapisałem gry przed tym. Jestem pięć dych w plecy. Tobie ja już nic więcej nie dam. Tej kapliczce. Ta kapliczka jest zła. Jak tak można? No dobra, nie będę ubolewał nad tą całą herbatą. Bengar. Zapiszmy przed Bengarem. Bo nie wiem, co to rozmowa przyniesie. Cholera, nie pamiętam tego zadania. Chodź.
Hej, ty!
Kto opowiada takie rzeczy?
Z czego żyjecie?
Naprawdę w to wierzysz?
Głównie z polowania i wyrębu. Ona obarczył mnie tymi wszystkimi.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Mm, dobra.
Pasterz Baltazar nie może paść owiec na twoich pastwiskach?
A, o to chodzi. Powiedziałem mu, że Sekop powinien mi płacić, jeśli chce korzystać z moich pastwisk.
Nic nie mogę na to poradzić.
Mówiąc prawdę, to tylko dokuczanie. Po prostu nie cierpię Baltazara.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Mm. O, to jest dobry argument.
Mnie nie
Strażników już nie ma, a Baltazar znowu może korzystać z twoich pastwisk.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Dlaczego?
Bo ja tak powiedziałem.
<laughs>
Hmm, w porządku, jak sobie życzysz. Niech wyprowadza swoje zwierzęta gdzieś za pola uprawne.
Tak. Trzymaj się.
Trzymaj się.
Ty też.
To tylko plot.
Prosta piłka. <laughs> Dla dlaczego? Bo ja tak mówię. Nie no. Rozumiem. Okej. <laughs> Bycie najemnikiem mistrzostwo chamstwa. Bycie w starym obozie albo nowym obozie mistrzostwo chamstwa. Granie... No, w sumie buntownikiem mistrzostwo chamstwa. Bo ogólnie bezi ikona chamstwa. Jedna z większych ikon chamstwa w er pe kach. <laughs> Dlaczego? Bo ja tak powiedziałem. No. I żeby mi to było ostatni raz. Jakie życie jest po prostu dupne. W niektórych momentach. Te moje przemyślenia. Po prostu w tym momencie życie to... Życie nie jest życiem, bo już mucha mi się kurna utopiła. Jak siedzę, patrzę się w tą muchę i jeszcze owocówka, no zrozumiałbym robaśnicę.
Duża to się wpieprzyła, tak? Taka mała i się kurna wpieprzyła. Tyle miejsc miała. Co mi tu tak brzęczoli? Ty? Właśnie zawsze pamiętam, że pałac bandytów tu leżał. <laughs> Hmm. Dobra. Jest i Baltazar. Mhm.
Możesz znowu wyprowadzać owce na pastwiska Bengara. Rozmawiałem z nim.
<laughs>
Dziękuję. Od razu ruszam w drogę. A ty weź w podzięce za pomoc te baranie skóry.
Wat? dziesięć? E, jesteście teraz świadkami czegoś niesamowitego. What the fuck? What the fuck? <laughs> Nie było tematu. Wykreślmy zadanie. O ja pierdzielę, dobra. Zrobione. Dalej, co mamy? Mleko dla Groma. Kolejny raz nie mogę tego załatwić. Dobra. Słuchajcie, zaraz kończymy odcinek. Także szybkie podsumowanie tego, co dzisiaj zrobiliśmy. Zrobiliśmy tak. Pomogliśmy Erolowi i pomogliśmy Baltazarowi. W następnym odcinku może przejdziemy się po gulasz dla Tekli. Wykonamy zadanie może, bo jest nowy rozdział dla Torlofa, chociaż może teraz się przejdziemy i weźmiemy od niego to zadanie. Nie patrzcie dzieci na prawo. Nie patrzcie dzieci na prawo. Gulasz. Eee, zadanie dla Torlofa. Może wrócimy do miasta załatwić sprawę handlarza bronią, bo nie wiem, może się coś uda wykołować. Mleko kupimy. Oczywiście ty mleko to chcesz w każdym odcinku kupić, a potem wychodzi jedna wielka dupa. Jeden wielki ciul. Nie, kolejna muszka owocówka mi lata.
To się nigdy nie zmieni.
Hehe, dead body.
Żadna wielka sprawa.
Dobra, zobaczmy, czy Torlof będzie nam coś mógł powiedzieć.
Kiepska sprawa.
Dobrze, że tu jesteś. Mam dla ciebie robótkę.
Tak też myślałem.
O co chodzi?
Dobrze. Słuchaj, od kilku tygodni farmer Sekop nie płaci Onarowi czynszu.
To było oczywiste. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Onar chce, żebyśmy wydusili z niego pięćdziesiąt sztuk złota.
On myśli, że to takie łatwe.
Jakieś pytania?
Gdzie leży farma Sekoba?
W północnej części dżungli.
Nie wiem, czym on się denerwuje.
Nie no, dobra.
Patrząc stąd, musisz skręcić w prawo, na dużych rozstajach dróg.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Nie no, nie pytaj się o to, tak?
Byś się zgodził, tylko masz skończyć do jutra.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Nic nie mogę na to poradzić.
Gitara. Słuchajcie, dzięki bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was jak najbardziej do kolejnych, do
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
innych serii, oczywiście też.
To było oczywiste.
Także komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Ja jestem Norris, dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do innych.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Sam by na to nie wpadł.
Także na razie, trzymajcie się.
Wcale nie dziwi.
Cześć!
W końcu i tak.